Wiele osób słyszało, a jeszcze więcej pewnie nie, że w SketchUp dwa tysiące dwadzieścia cztery istnieją nakładki. Co? Już tłumaczę. To dodatek, który pozwoli Ci na jeszcze wydajniejszą pracę w SketchUpie. Możesz na przykład tworzyć odręczne szkice na powierzchniach modeli, na przykład pragnąc poinformować współtwórcę modelu o zaproponowanych zmianach. Najciekawsze jest to, że nasze notatki będą leżeć niejako na samym modelu. Na przykład używając nakładki Composition Guides możesz również ułatwić sobie ustawienie odpowiedniej pozycji kamery, aby określić wybraną kompozycję dla Twojego renderu. Możesz wybrać trójpodział, punkt centralny czy nawet złotą spiralę. A jeżeli chciałbyś zmienić sposób nawigacji dla Twojego narzędzia przesuń, możesz tego dokonać również przy pomocy nakładek. Zamiast standardowego narzędzia przesuń, możesz mieć na przykład gizmo, które pozwoli Ci na przesuwanie wzdłuż osi, obracanie oraz skalowanie obiektów w jednym tylko miejscu. Takie i wiele innych ułatwień odnajdziesz w zasobniku domyślnym swojego SketchUpa. Ciekawe, co?